Elo, elo 320, witam Was, moi drodzy, w kolejnym filmiku. W dzisiejszym vlogu odpowiem na Wasze pytania, bo mieliście ich bardzo dużo dotyczących i mnie, i moich gości, i między innymi powiem Wam, dlaczego nie jeżdżę już do ofisu. Także zapraszam. Ktoś zadał pytanie, muszę na to też odpowiedzieć, czy mama rozumie płynnie po angielsku.
Płynnie nie, ale rozumie do komunikacji.
Oczywiście. <laughs> Dziękuję.
Tyle?
Takie mamusia i ciocia zrobiły placuszki i zupkę pomidorową. Testujemy. A jeszcze można iść. 4. Kubuś zachciało mu się sushi dzisiaj, ale no nie wiem. Tak. No on chciał tutaj wejść, mama. Poszliśmy do restauracji Moto i Moto w St. Charles. Oprócz sushi, bo ciocia i Weronika nie lubią sushi, wzięliśmy takie japońskie. Ryż, kurczaka, inne przystawki. Nawet nam zostało trochę jedzenia do Dawida i Jamesa. Tak więc, no, takie fajne doświadczenie. A ja mu właśnie powiedziałam, daj głos, jak siedzieli tak.
No właśnie, daj głos, a oni nic.
No. No, a my sobie idziemy właśnie tutaj jakieś czekoladki, fudge, ice cream. Zobaczcie, jakieś ice cream place jest nowe, Kuba. Jakiś ice cream place nowe.
No właśnie, to różne dni różnie, bo tutaj to wszyscy mają jednako.
Ach, pięknie. O, patrzcie, tutaj jakieś... A, tak, rzeka Lisa, tutaj namalowane przez dzieci obrazki, takie fajne, tu apartamenty.
Ładnie to wygląda. No i idziemy, proszę. Wycieczki. Mieliśmy, słuchajcie, sobie pójść na oglądanie Downtown St. Charles do parku, a żeśmy wylądowali na sushi, na japońskim, ponieważ Kubuś zgłodniał, bo oczywiście jadł w szkole, ale jak przyszedł do domu, to twierdził, że nie jest głodny, a jednak był. Troszeczkę mamusia nagra. Mama. <laughs> Starczy, nie musisz już tak dużo nagrywać. Dobra, starczy. Dziękuję. Jak mi mamusia z ciocią podmaśliły. Ale obiadek. Pychotka.
Zrób to, zrób zdjęcie.
Tak, tu już Państwo dopiero początek września przygotowani na Halloween. Tak. <laughs>
Do białych bucików, a w pasie jak one są wiązane?
Wiązane są. Mhm.
To jak Pepco je kupiłam, wiesz?
Bardzo ładne i takie porządne.
No.
Myślałam, że będą mu za małe, a jednak nie.
No właśnie, niech nosi.
I nowy masz plecak dzisiaj do szkoły. O, patrz, patrz. Stoją, stoją dzieci. Tutaj pytanie o tak zwane ciucholandy oraz zmianę czasu. Dobra, testujemy. Raz, dwa, trzy. Działa mikrofon? Działa? Dobra, tak działa. Ja się maluję i chyba lepiej zbiera, nie ma takiego pogłosu. Więc moi drodzy, odpowiem Wam na króciutko na kilka pytań, które mieliście dotyczące nas. A więc pierwsze pytanie padło, tak jak tutaj widzieliście, czy ogólnie są sklepy z używaną odzieżą? Tak, są. Jest Goodwill tak zwany, jest Plato's Closet, są tak zwane, to się nazywa thrift stores i to są właśnie często sklepy z używaną odzieżą. Powiem Wam, że ja nie jestem fanką, nigdy nie byłam. Nie chodzi mi, że to jest od kogoś, że to, że tamto. Bardziej chodzi mi o to, że ja nawet w Polsce, znaczy wtedy w Polsce nie było to popularne, a w zasadzie teraz się ludzie nie wstydzą chodzić po takich sklepach, no bo i dlaczego? Ale kiedyś było bardzo mało tych sklepów jeszcze 21 lat temu. Nie wiem, czy w ogóle były. Czy to się dopiero zaczęło troszkę później.
Bo ja jakoś nie pamiętam chodzenia po łaszkach, lumpeksach i innych takich. Tutaj cieszą się popularnością, dużo osób chodzi, bo na przykład jak są jakieś markowe ciuchy, no to można coś dobrego dostać. Ja powiem tak, moi drodzy, i przepraszam, że tu się maluję, ale tutaj chcę, jak to się mówi, upiec dwie te pieczenie na jednym ogniu. <clears throat> Ogólnie ja nie lubię chodzić do takich sklepów, nie lubię, wiecie, szukać tam, przebierać i patrzeć, bo ja wolę sobie wejść do Rossa czy TJ Maxa i dostać markowe ciuchy typu Adidas, Nike, Under Armour, Calvin Klein, Michael Kors, co jeszcze, Ralph Lauren, Adidas, albo z takich sklepów, albo iść i do galerii i to kupić na przykład nowe. Jeżeli chodzi o torebki bardzo drogie, typu Louis Vuitton, Saint Laurent, Louboutin, Valentino, inne takie, uważam, że można trafić fajne perełki. No ale ja na przykład wolę sobie kupić jakąś tańszą torebkę, tańszą, no bo u nas Michael Kors jest w przystępnej cenie. Ja wiem, że u Was jeszcze rozmawiałam z Weroniką i właśnie zdałam sobie sprawę, że tak jak Victoria's Secret na przykład nie ma w Poznaniu, w Browarze bądź też w Poznani, że tylko chyba jest Victoria's Secret w Warszawie, dlatego dużo osób jak tu przyjeżdża i lubi Victoria's Secret i zna tą markę kosmetyków, no to po prostu zaopatrują się często właśnie tutaj albo przez inne jakieś, wiecie, strony. Ja bym na przykład bała się, powiem Wam szczerze, Michaela Korsa kupować przez Allegro, ale na przykład jak poszliśmy do Michaela Korsa z Weroniką, to oni naprawdę tam jest wszystko dopięte na ostatni guzik. Jak kupujecie jakąś torebkę, bo rzeczy jest inaczej, ale jak kupujecie jakąś torebkę, oni Wam wyjmują spod lady hermetycznie zapakowaną. Tak więc jak ja miałam coś w Polsce i kupowałam, wiem, że parę lat przywiozłam parę dodatkowych torebek. Moja mama ma chyba jeszcze jedną na sprzedaż, taką kopertówkę, jak ja mam brązową, tylko nie pamiętam, przepraszam, koloru. I <clears throat> pamiętam, że właśnie ja w zasadzie, żeby pokazać osobom, które zamówiły te torby, no to w zasadzie tak delikatnie tylko otwierałam, bo tam wszystko było tak hermetycznie zapieczętowane, więc nie chciałam tego otwierać, tylko chciałam sprawdzić, czy po prostu nie jest w jakiś sposób uszkodzona.
Ja nie mówię, bo moja mama chodzi po łaszku, dużo osób chodzi po łaszku i te sklepy są naprawdę bardzo dobre w Polsce teraz, ale no, u nas są stosunkowo markowe rzeczy dużo tańsze, więc ja nigdy nie byłam zwolenniczką. No, wolę po prostu iść i kupić sobie jakąś bluzeczkę czy sweterek za ileś tam dolarów. Zresztą widzicie, że ja nie mam codziennie innej bluzki. U mnie się te i spodni i w ogóle u mnie się te rzeczy jakoś powtarzają. Ja prawdopodobnie nie mam więcej niż 5 par długich spodni, 3 dżinsy, jedne jakieś tam ładniejsze. Nie lubię mieć dużo rzeczy, wolę właśnie częściej kupować, a te rzeczy recyklingować. Więc jak ja daję rzeczy właśnie do biednych dzieci, jak ja to mówię, albo wydaję dobre rzeczy, to są naprawdę dobre rzeczy. Parę lat używane, ale są dobrej jakości większość i niezniszczona. Jak coś ma gdzieś jakąś plamę czy coś, to nawet nie daję jako donacja, tylko po prostu używam jako szmatę do podłogi albo wyrzucam, <laughs> zależy jaki materiał. Następne pytanie. Tu kolejne pytanie o angielski Weroniki i mojej mamy. Suchy szampon od mamy. O. Odpowiadam na kolejne pytanie, czyli czy Weronika umie po angielsku, czy się dogaduje. Tak, Weronika umie, z tego co słyszę, bardzo dobrze. Z chłopakami chłopcy raczej mówią do niej po polsku. Kuba, szczerze powiem, mało się odzywa. On taki jest w ogóle, że do wszystkich mało się odzywa, to nawet nie chodzi o to, czy to jest dziewczyna, czy nie. No ma po prostu taki charakter. Jest, jak tutaj się mówi, man of few words, czyli nie mówi za dużo, ale na przykład jak nagrywa sobie na YouTube'a, to ma naprawdę bardzo gadanego, ale nie lubi się pokazywać, po prostu używa swojego głosu do narracji, ale jako żeby się pokazywać, to nie za bardzo. Więc Weronika mówi bardzo dobrze. Oczywiście, no wiadomo, wiecie, pierwszy raz w Stanach. O, jeżeli chodzi o mamę, to powtórzę jeszcze, że było też pytanie, czy mama mówi płynnie. Ja mamę kiedyś wysłałam właśnie do koledżu w wieku lat 50 chyba 6, jak przyleciała do Stanów któryś tam raz na początku. Wysłałam ją do Community College i dużo sobie poradziła. Jeszcze w Polsce miała Jeszcze w Polsce wiem, że kiedyś z koleżanką chodziły, miały tam grupkę pań po 50 i chodziły sobie na takie dodatkowe lekcje, bo przyjeżdżali Amerykanie, tacy troszkę właśnie w ich wieku albo starsi. Oni się uczyli polskiego, a uczyli również takie panie po 50 za tą jakąś symboliczną kwotę po angielsku. I wiem, że mama pomimo, że chodziła tutaj, to sobie dużo też nadrobiła, no po prostu chodząc na te lekcje i w Polsce, i tutaj w koledżu community. Takim właśnie chodziła na zajęcia wieczorne. O, nie włączyło się, poczekajcie. Okay. Na zajęcia wieczorne, więc mama już nawet miała tutaj taką sytuację podczas tego pobytu, że zegarek chyba kupowały z ciocią w Walmarcie i zegarek kosztował tam 11 dolarów, a policzyli 13. To później odesłali mamę do customer service i mama ten zegar dostała różnicę. Także wiedziała, jak się dogadać do porozumienia. Nie mówi gramatycznie, ale w większości się dogada. Po prostu dużo też straciła przez 4 lata, jak nie była tutaj, bo ona wcześniej umiała dużo lepiej angielski, a tutaj teraz po prostu jej się dużo pozapominało, ale znajduje słowa, przychodzi to z powrotem tak do niej, tak więc daje sobie radę. A jeszcze wracając do Weroniki, bo przy tej konwersacji odpowiem Wam na ostatnie pytanie. Było parę pytań jak ze szkołą, bo w Polsce niby jest tak, że ta szkoła, nie można opuścić ileś tam dni. W Ameryce w sumie jest tak samo, bo mówiłam Wam tam kiedyś o tym, ale jeżeli wiadomo, jak ktoś choruje, jak są jakieś przypadki, które no nie są jakimiś błahymi przypadkami, to myślę, że jest usprawiedliwienie. I też tak było w przypadku Weroniki. U niej w szkole wiedzą nauczyciele, kadra nauczycielska wie, że ona jest w Stanach, że ona miała już bilet wcześniej kupiony. To nie jest tak, że wiecie, że bilet do Stanów kosztuje 100 złotych czy 100 dolarów nawet i ona sobie po prostu, o, jest tutaj, bo tak chce. No przypadło, że część wakacji, bo przyleciała tutaj w sierpniu, kiedy jeszcze były wakacje w Polsce. No i ominie w sumie chyba tylko szkolnych dni około 10. Się wydaje, zależy od szkoły, ale jak się pytałam Weronice, bo pytałam się, żeby nie mówić Wam po prostu bzdur, przynajmniej w jej szkole, nie wiem jak jest w innych, ale w jej szkole miałaby problemy, albo jeżeli nie byłoby nawet wytłumaczenia, jeżeli chodzi, nie pojawiałaby się po prostu. Ona nie będzie tam przez po prostu pierwszy tydzień i parę dni, Tak więc przez jakieś 10 dni, tak więc jest to usprawiedliwione, nie musicie się o Weronikę martwić. Tym bardziej, że wiecie, jak to jest na początku w szkole. To jest chyba jeszcze najlepszy czas, żeby opuścić, bo no, na początku no, nie ma aż tak dużo zajęć, rzeczy do roboty, jak jest później, testów innych, zaliczań, więc myślę, że to jest i tak jeszcze najlepszy czas, żeby to wykorzystać. Ja też nie chciałam, żeby ona za dużo opuściła, więc tak chciałam, żeby przyleciały w połowie sierpnia. No niestety wyszło troszkę później, no ale wszystko jest ok. I ostatnie pytanie, dlaczego nie chodzę do ofisu? Bo parę osób mnie zapytało, że jak to jest, powinnam jeździć co środę, nie jeżdżę, czy ja w ogóle tam jeszcze pracuję. Więc proszę Państwa, tak, jeszcze pracuję, <laughs> chociaż nigdy nie wiadomo, bo jesteśmy teraz w dosyć dużym kryzysie, że tak powiem. Znaczy w kryzysie, jeżeli chodzi o ten przemysł. Ludzie po prostu nie mają pieniędzy na dodatkowe kupowanie sobie, wiecie, kamperów i podróżowanie po Stanach. No więc ten biznes tak troszeczkę siadł, a my finansujemy kampery, jeżeli ktoś pamięta, bo ja nie siedzę w okienku w banku i nie przyjmuję klientów, tylko właśnie to jest takie... Dlatego właśnie mogę pracować z domu wielokrotnie. No i po prostu moja szefowa pozwoliła mi pracować na ten czas, kiedy mam gości z domu. Ale myślę, ale nie więcej niż 2 tygodnie, więc myślę, że przyszły tydzień będę już musiała jechać do ofisu. No i jest okej. <laughs> Wiecie, ja się bardzo cieszę, że w ogóle mogę pracować w domu, a tym bardziej teraz, jak mam gości, praktycznie codziennie mogę pracować z domu. Mam tej pracy bardzo dużo, powiem Wam szczerze, bo odeszła nam grupa sales. Mówiłam Wam o tym i my praktycznie robimy robotę sales, sprzedawców. Także nie tyle co pozyskujemy biznes, bo do tego właśnie wysyłają jakichś regionalnych menadżerów, ale zajmujemy się tym, czym przedstawiciele sprzedaży pod menadżerami się zajmowali, czyli wszystkim pozyskiwaniem Jak już pozyskamy jakiś biznes, to my musimy ten biznes wprowadzić, wysłać wszystkie papiery i dokumenty dealerowi, a kiedyś to była praca tych właśnie sales guys tego pierwszego stopnia. W tym momencie robimy, płaca jest taka sama, a pracy jest po prostu dużo więcej, więc ja nawet jak przechodzę przez cały zestaw, co ja mam dzisiaj do zrobienia, doszło mi 5 telefonów od tego czasu, z tym związane około 5 e-maili, które wymagają wszystkie pewnego researchu, czyli no co najmniej pół godziny do 45 minut, żeby na nich przysiąść i zobaczyć, o co tam chodzi. Więc myślę, że jak mam jeszcze po lunchu, teraz jest lunch, ja myślę, że jak mam jeszcze po lunchu 4 godziny pracy, to się po prostu z tym nie wyrobię. Więc to się wydaje mniej skomplikowane, o taka praca z domu, finansowanie kamperów, aniżeli naprawdę jest, bo wszystkie legalne sprawy typu dealer się zmienia na przykład ze spółki jednoosobowej na LLC, korporację, no to kiedyś mi tak ktoś złośliwie napisał, że napisz, że ty pracujesz w call center, a nie kłam. Nie, tego call center nie robi. Call center nie pozyskuje, nie zajmuje się pracą sprzedawców. Call center praktycznie dzwoni tylko po windykację należności. Call center to jest, moi drodzy, T-Mobile i wszystkie inne rzeczy, gdzie po prostu robicie utarte, utarte rzeczy, robicie to samo non-stop. Sprawdzacie klientom rachunek, może raz po raz wyślecie gdzieś tam do IT, bo coś się nie zgadza, rachunek się nie zgadza. Tutaj ja dealuję ze sprzedażą, muszę się konsultować z naszą prawniczką z departamentu, jak jest zmiana właśnie z korporacji na coś innego. Także to nie są sprawy, którymi się call center zajmuje, no ale wiecie, jak ktoś chce myśleć, że ja tylko robię call center, to niech sobie tak myśli. Ja wiem, co ja robię i no od call center to się bardzo dużo różni. Ja Wam tutaj wymieniłam dwie rzeczy, ale jest jeszcze zwiększanie linii kredytowych, które też należało kiedyś do sprzedaży. Na przykład jeden z moich dealerów ma 4 miliony linię kredytową, chce podnieść do 5, więc muszę od niego wziąć podatki za zeszły rok. Wszystko musi być wysłane do następnego działu, żeby te podatki, tak zwane spread, żeby otrzymać balance sheet, tą Tą przychody i wydatki. Widzicie, ja po polsku nie umiem mówić. Tą balance sheet to są sprawy związane, że ja muszę działać również działem kredytu. Nie jest, wiecie, takie hop siup, no ale wiecie, różnie ludzie mają różne wyobrażenia, jeżeli o to chodzi sprawę. Pogoda barowa. Ja nie chcę Was zanudzać. Myślę, że na wiele pytań odpowiedziałam. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne pytania, śmiało piszcie pod vlogiem. Ja się z Wami żegnam i do następnego. Bye!